No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Jak dobrze wiecie, po ostatnim dużym update'cie sporo się zmieniło w kwestii mety w Warzone. Wiele broni, w tym te, wydaje mi się, ulubione bronie społeczności, a więc bronie z Modern Warfare, wróciły i można je już śmielej po prostu używać niż wcześniej, bo nie ukrywajmy, od kilku sezonów zdecydowanie bronie z Black Ops Cold War były od broni z Modern Warfare lepsze i były tak w zasadzie tylko pojedyncze wyjątki, mam tutaj na myśli no jedna, może dwie bronie, nie licząc oczywiście Kara 98K, były w stanie konkurować z broniami z Black Ops Cold War. Natomiast po tym ostatnim update'cie tyle rzeczy zostało zmienionych, że od teraz bardzo dużo tych broni, które kojarzycie z tych naprawdę początkowych sezonów Warzone, wróciło i śmiało można je używać, a co więcej, są one w swoich kategoriach praktycznie najlepszymi broniami w grze. Także w dzisiejszym materiale przedstawię Wam te bronie z Modern Warfare, które uważam, że w chwili obecnej są po prostu warte tego, żeby nimi grać, a wiem, że sporo osób kocha po prostu bronie z Modern Warfare, więc dodatkowo pokażę również setupy do tych broni, żebyście mieli najlepsze dodatki do grania waszymi ulubionymi broniami jeszcze z dawnych czasów, które teraz no, mają taką drugą młodość. Także moi drodzy, będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie łapkę w górę już teraz, to pomoże dotrzeć temu materiałowi do większej ilości osób i oczywiście jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to również w tym momencie. Jesteśmy już prawie na poziomie 180 tysięcy subskrypcji, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, dołącz, a zbliżymy się ku temu celowi jeszcze, jeszcze bardziej. Także co, moi drodzy, ja przechodzę do przedstawiania broni. Tych broni jest tutaj kilka i tak naprawdę wydaje mi się, że to są bronie, nad którymi najlepiej po prostu się w chwili obecnej skupić. Jeżeli coś się będzie zmieniało, to oczywiście Wam o tym powiem. Moi drodzy, zaczynamy od broni, którą kojarzycie bardzo, ale to bardzo dobrze, jeżeli graliście w tym sezonie, w którym to Bruen był bronią dominującą i umówmy się, wtedy Bruen był najlepszą bronią w grze. Nie pamiętam, który to był już sezon, albo czwarty, albo piąty. Nie przygotowałem się w 100%, nie sprawdziłem sobie tego, żałuję teraz, bo chciałem się pochwalić, że pamiętam, że sprawdziłem i dlatego pamiętam. Nie, nie pamiętam dokładnie, także dajcie znać w sekcji komentarzy, który to był sezon, a jeżeli nie graliście, no to ominęła Was meta z Bruenem. Natomiast w chwili obecnej Bruen to jest prawdopodobnie najlepszy lekki karabin maszynowy, ręczny karabin maszynowy z Modern Warfare. Wiele osób twierdzi, że lepszy jest tylko PKM, natomiast w moim przypadku lepszy jest Bruen, ale PKM-a też Wam później pokażę, bo jednak jest PKM również mocny. Tak czy siak, jeżeli chodzi o Bruena, Moi drodzy, bardzo fajne czasy zabicia, do tego aż 100 kul w magazynku. Mobilność troszkę kuleje, no ale tego trzeba się spodziewać, grając ręcznymi karabinami maszynowymi. A jeżeli chodzi o dodatki do Bruena, które Wam polecam, mamy tłumik monolityczny, żeby zwiększyć zasięg. Mamy lufę XRK Sami 26,8 cala, żeby zwiększyć zasięg, poprawić prędkość pocisków i dodatkowo poprawić kontrolę odrzutu. Laser taktyczny, żeby naprawić przynajmniej w jakimś tam stopniu tą szybkość celowania, tę mobilność tej broni. Do tego celownik VLK, bo to jest oczywiście najlepszy celownik do broni z Modern Warfare na daleko. No i szturmowy chwyt przedni, żeby po prostu poprawić również stabilizację odrzutu i stabilność celowania, żeby po prostu przyjemniej się tą bronią na daleko strzelało. Moi drodzy, jeżeli tylko jesteście celni, to Bruenem będziecie w chwili obecnej bardzo szybko ludzi zabijać, a z Bruena nie tak trudno jest być celnym, chyba że jesteście fanami dodatku magazynków 60-nabojowych, którymi grało się wtedy, gdy Bruen był ostatnio w mecie, ale te magazynki po nerfach no powodują, że mamy niestety dużo większy odrzut na tej broni, mimo że mobilność na tym korzysta, no to odrzut jest znacznie większy i trudniej tą bronią się zdecydowanie strzela na daleko, także jeżeli byście no, te magazynki założyli, no to nie potrzebujecie wtedy, nie możecie mieć już lasera taktycznego, będziecie bardziej mobilni, ale będzie trzeba troszkę się lepiej nauczyć kontrolować tę broń, także ja szczególnie na sam początek polecam wam jednak bez dodatkowych magazynków grać tym, co jest, czyli stoma nabojami w magazynku, a za to z laserem taktycznym, który poprawi tę szybkość celowania i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, pierwszą bronią, która wraca, którą warto grać, jest Bruen. A jako że wspomniałem o tym PKM-ie, no to przechodzimy od razu do PKM-a. Według wielu najlepszy lekki karabin maszynowy, ręczny karabin maszynowy w grze. I muszę wam powiedzieć, że zawsze się nie zgadzam, gdy ktoś tak mówi, bo mi się gra PKM-em fatalnie. Nieważne jaki to był etap gry, nieważne czym ludzie grali, ja zawsze jak próbowałem grać PKM-em, to grało mi się fatalnie i powodem tego jest zdecydowanie mobilność, jaką mamy mając tę broń. No ta mobilność jest na tak fatalnym poziomie, że po prostu gra mi się zawsze nieprzyjemnie. Po prostu nie pasuje ta broń w żadnym stopniu do mojego playstylu. Z Bruenem jest minimalnie lepiej w tej kwestii, dlatego zawsze polecam Bruena względem PKM-a. Tak czy siak wiem, że jest dużo fanów PKM-a i być może właśnie wam z PKM-em będzie się grało lepiej. Także moi drodzy, zestaw do PKM-a jest analogiczny do zestawu z Bruenem. Także mamy tutaj tłumik monolityczny, mamy lufę, która daje nam największy zasięg oraz prędkość pocisków. Do tego laser taktyczny, żeby po prostu poprawić To, w czym ta broń kuleje w jakimś stopniu. Celownik VLK wiadomo dlaczego i chwyt profilowany, dlatego że on poprawia odrzut i również poprawia szybkość celowania, co jest akurat przy tej broni bardzo, bardzo ważne. No PKM, moi drodzy, tak jak mówię, fanem tej broni nigdy nie byłem, nie jestem i raczej nie będę, ale pokazuję wam tę broń, bo zdaniem wielu to jest zdecydowanie najlepszy ręczny karabin maszynowy obecnie w grze. No może z nim konkurować chociażby tylko Stoner, ale to już jest broń z Black Ops Cold War. Tak czy siak, no PKM wiem, że wiele osób lubi, więc pokazuję wam, żebyście być może wypróbowali i kto wie, może akurat w waszym przypadku ta broń również przypadnie wam do gustu i będziecie po prostu nią sobie swobodnie, swobodnie grali, a statystyki tej broni są na tyle dobre, że zdecydowanie warto tą bronią oczywiście grać, ale tylko takie wam pokazuję oczywiście w tym odcinku. Uciekamy już z kategorii ręcznych karabinów maszynowych, przechodzimy do karabinu szturmowego z Modern Warfare i tutaj mamy oczywiście popularnego, legendarnego CR56 AMAXa Galilka, nazywajmy go jak chcemy. Tutaj nic się w dodatkach do tej broni, jakie trzeba używać, nie zmieniło. No i ja generalnie zawsze będę polecał tłumik monolityczny, lufę XRK Zodiac, celownik VLK, tutaj akurat bardzo ważne, żeby mieć siatkę T-Pose, bo się po prostu lepiej kontroluje odrzut. Szturmowy chwyt przedni, żeby ten odrzut poprawić. No i oczywiście magazynki 45 nabojowe. Wiem, że są inne zestawy do AMAXa, sporo osób gra bez na przykład celownika i dzięki temu dodają sobie chociażby laser taktyczny i wtedy już w ogóle ta broń ma bardzo fajne czasy przycelowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w moim przypadku zawsze najlepiej się gra, gdy mam ten celownik VLK, także ten VLK pozostaje i generalnie AMAXem można w dalszym ciągu bardzo, bardzo dobre wyniki osiągać. Sporo osób zostaje przy tej broni i nie ma co się dziwić, bo statystyki tej broni pomimo wielu już nerfów w dalszym ciągu są w topie stawki i szczególnie z kategorii karabinów szturmowych jest to broń, którą po prostu warto w chwili obecnej korzystać. Oczywiście są lepsze i nie boję się tego powiedzieć, bo Galil już nie jest najlepszym karabinem szturmowym w grze, chociażby bronie z Black Ops Cold War, takie jak C58 czy Krieg, są lepsze od Galila, ale wiem, że są ludzie, którzy mają taki sentyment do broni, że po prostu chcą nimi grać najdłużej jak się da i Galil jest tą bronią, którą dalej grać można. Także jeżeli macie ochotę, śmiało korzystajcie z usług Galila. Ostatnia broń oczywiście na daleko, stricte na daleko z Modern Warfare, którą wam polecam, jest broń, której przedstawiać nie trzeba. Za każdym razem to mówię, gdy ją pokazuję, ale jeżeli jakaś nowa osoba wpadła na ten film, to po prostu nie mogę tej broni nie przedstawić, no bo Kar 98K zdecydowanie najlepsza broń w grze, o ile umiemy nią grać.
A to nie jest wcale takie proste, mimo że oczywiście Kar 98K przez wiele osób jest już opanowany i dominuje jako broń z kategorii karabinów snajperskich, karabinów taktycznych. No i moi drodzy, tłumik monolityczny, lufa Singard, laser taktyczny, celownik snajperski, chropowata owijka, ewentualnie zamiast chropowatej owijki można dać sobie grzbiet, FTAC Sport. Natomiast to jest według mnie najlepszy setup do Kara na daleko i jak dobrze wszyscy wiemy, Kar dalej jest królem i nic się w tej kategorii nie zmienia. A my uciekamy już z kategorii broni na daleko z Modern Warfare, bo na sam koniec zostawiłem bronie na blisko, które również z tego Modern Warfare są warte uwagi. Pierwszą z tych broni jest oczywiście AS Val, czyli karabin szturmowy, który nadaje się jednak tylko i wyłącznie do pojedynków na blisko, ewentualnie na średnio. Też wielokrotnie już go przedstawiałem, natomiast pokazuję oczywiście przy tym filmie go po raz kolejny, no bo idealnie się wpasowuje w tematykę. Lufa WLK 200 mm OSA, laser taktyczny, chwyt przedni operator, magazynki 30-nabojowe oraz chropowata owijka. To jest broń z najszybszym time to kill praktycznie w grze, ale wielkim minusem tej broni są oczywiście magazynki, bo tylko 30 kul, więc trzeba być celnym, trzeba mieć pod uwagą to, że po prostu tych kul w magazynku tutaj może wielokrotnie zabraknąć. Natomiast jeżeli jesteśmy celni, jeżeli pamiętamy o tych magazynkach, no to lepszej broni, jeżeli chodzi o taki time to kill, raczej Wam nie przedstawię, tym bardziej z Modern Warfare. Także AS Val, król na blisko od dawien dawna, w dalszym ciągu króluje. A jeżeli chodzi o broń troszkę łatwiejszą w użyciu, broń, której chyba też nie muszę Wam, moi drodzy, przedstawiać, a więc MP5 z Cold War'a, z Modern Warfare oczywiście. No ta broń w mecie była przez dobre kilka sezonów, kilka. No praktycznie od początku Warzone nawet do teraz tą bronią można było śmiało grać. Natomiast oczywiście od momentu integracji Warzone z Black Ops Cold War troszkę ta MP5 z Modern Warfare ucierpiała, były po prostu lepsze bronie. Natomiast po tym ostatnim update'cie MP5 z Modern Warfare to jest, no myślę, taki najlepszy ogólny PM w Warzone. To jest najlepszy ogólny PM w Warzone i co więcej, to jest broń, którą bardzo łatwo opanować i to, co mi się akurat nie podoba, jest bardzo celna z biodra, a więc w takich pojedynkach, gdzie ktoś was zaskoczy, gdzie ktoś wam wyskoczy, wy się go nie spodziewacie, no to bardzo często uratuje wam dupę właśnie MP5 zbudowana tak jak widzicie, bo ona jest bardzo celna z biodra i na takich naprawdę dystansach do 10, nawet do 15 metrów praktycznie nie pudłujemy, strzelając z biodra we wrogów. I to jest kuriozalne, bo według mnie gra powinna jednak karać za nieużywanie celowania, tym bardziej na takie dystanse, ale w przypadku MP5 jest jak jest i bardzo dużo osób z tego korzysta i po prostu łatwo jest fragować tą bronią. Zintegrowany tłumik monolityczny, co oszczędza nam slota, bo nie musimy używać i lufy, i tłumika.
Niektórzy grają też po prostu tłumikiem monolitycznym bez lufy, ale ja jednak jestem fanem tej lufy zintegrowanej tłumik monolityczny. Do tego laser 5 mW właśnie po to, żeby mieć tę celność przy strzałach z biodra, ona jest niesamowita. Kolba łamana FTAC, magazynki 45-nabojowe oraz chwyt przedni Merc. I to jest legendarna MP5. MP5, jaką znamy, pierwotna MP5, król na blisko w Warzone. Powraca. Jest to zdecydowanie broń, którą warto grać, a jeżeli dodamy do tego benefity takie jak chociażby właśnie ta celność strzałów z biodra, no to tak jak mówię, jest to prawdopodobnie najlepszy PM obecnie w grze. Nie jeżeli chodzi o czasy zabicia, bo takowe bronie są lepsze, ale jako ogólna po prostu broń, która w wielu pojedynkach wygra nam strzelaninę ze względu na to, że po prostu jest bardzo prosta w użyciu. I to, moi drodzy, jeżeli się nie mylę, dokładnie tak, były wszystkie bronie, jakie chciałem Wam przedstawić w kwestii tych broni z Modern Warfare, które warto w chwili obecnej używać. Wiele wróciło, jak sami widzicie. Dajcie znać, czym gracie obecnie, do których broni może po tym materiale wrócicie, albo do których spróbujecie wrócić. No a ja już Wam za ten film serdecznie dziękuję. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli chcecie docenić moją pracę. No i zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zapraszam też na mojego Twitcha, link macie w opisie, tam za niedługo live'y, także zafollowujcie to konto na Twitchu, żeby być również i tam na bieżąco powiadamianym o wszystkich moich nowych rzeczach, jakie robię. Ode mnie już definitywnie to wszystko. Mówi Goldzor. Na razie.